Znajdujemy się w dość szczególnym czasie i tak naprawdę jest to czas, kiedy ta zasłona między naszymi światami jest najcieńsza. To, że udają się świetnie wróżby, to jedna sprawa, ale to, że ciągle mogą przepływać wokół nas korzystne i mniej korzystne energie, to rzecz druga. Bardzo często również teraz śnimy o naszych zmarłych. Bardzo często te osoby gdzieś się pojawiają w tej energetyce, coś widzimy, czujemy, słyszymy. No i właśnie rytuał na od, odcięcie tej energii, która może daje nam lęki, daje nam strach, jest dla nas niekoniecznie dobra i korzystna. Co robimy, co potrzebujemy? Potrzebujemy pentagramu, który będzie dla nas ochroną, kładziemy go przed sobą. Potrzebujemy ciemnej świecy, czyli czarny bądź fiolet. Potrzebujemy woreczek z włożoną, zasuszoną lawendą i zdjęcie tej osoby, od której chcemy się odciąć, nawet jeżeli to ma być nasz żal, smutek, myśli, to jest bardzo dobry na to rytuał. I teraz tak, zapalamy świecę i wpatrujemy się w jej płomień przez kilka minut. Następnie umieszczamy to zdjęcie na wysokości oczu, wpatrujemy się w to zdjęcie i mówimy: jesteś stracony na zawsze. I tu nie chodzi o to, że stracony w sensie, nie wiem, yy, idziesz do piekła, <laughs> tak? Tylko stracony dla mnie, dla świata, dla naszego tu i teraz. Jesteś stracony na zawsze, ale przez to zaklęcie możesz wejść do moich sennych marzeń. Tak, czyli już nie kręcisz się koło mnie, przychodzisz cał- inaczej, przychodzisz ratować, przychodzisz coś mówić, przekazywać, a, a, a nie straszyć. Dobrze, kładziemy zdjęcie pod poduszką, pozwalamy świecy wypalić się do końca. Jak zgaśnie ogarek, wkładamy do woreczka z lawendą i też pod poduszkę na trzy dni, potem wszystko zakopujemy w ziemi. Dosyć prosta rzecz, raczej taka intuicyjna, z otwartą czakrą serca, z naszą prośbą o to, żebyśmy byli my bezpieczni w naszej energetyce. Bardzo łatwe do wykonania i myślę, że również się przyda. Także dziękuję za uwagę.